Wiele osób zastanawia się, jak w tym roku będzie przebiegać Wielki Tydzień, Triduum Paschalne i Święto Wielkiej Nocy w krośnieńskiej parafii. Pandemia koronawirusa po raz kolejny ma duży wpływ na święta kościelne i sposób ich obchodów. Kolejne ograniczenia powodują, że w kościołach będzie mogło przebywać mniej osób. Dlatego ma odbyć się więcej mszy świętych.
W naszych świątyniach w Krośnie Odrzańskim, w kościele pod wezwaniem Świętej Jadwigi Śląskiej będzie mogło być pięćdziesiąt osób, w kościele Świętego Andrzeja piętnaście osób. To sprawia, że chcemy wprowadzić dodatkowe msze święte o dziewiątej rano w kościele Świętej Jadwigi. Myślimy tutaj o właśnie dwóch dniach, w niedzielę świąteczną, wielkanocną i w poniedziałek wielkanocny. Dodatkowo w niedzielę palmową będzie msza święta o godzinie dziewiątej rano w kościele Świętej Jadwigi Śląskiej.
Wielki Tydzień rozpoczyna się już w najbliższą niedzielę, będzie to Niedziela Palmowa. Nie wszyscy będą mogli wejść do kościołów podczas Wielkiego Tygodnia i Triduum Paschalnego, dlatego parafia po raz kolejny wychodzi naprzeciw mieszkańcom i proponuje wspólne przeżywanie poprzez stronę parafialną i Facebook.
Z racji mniejszej ilości osób w naszych świątyniach poczujemy się całkiem inaczej niż zawsze to było. Stąd chcemy umożliwić jak największej ilości osób jednak wspólnego przeżywania tych największych uroczystości naszej wiary. Stąd będzie możliwość łączenia się przez stronę parafialną, gdzie przez cały czas będzie transmitowana wizja i audio z Kościoła Świętej Jadwigi, jak również przez parafialny Facebook.
Jak będą wyglądać uroczystości Triduum Paschalnego w tym roku?
Podobnie jak w zeszłych latach uroczystości Wielkiego Czwartku i Piątku rozpoczniemy o godzinie osiemnastej, a więc Wieczerza e, Pańska, ustanowienie Eucharystii, Wielki Czwartek o godzinie osiemnastej, Piątek liturgia Wielkiego Piątku też o godzinie osiemnastej. Na, natomiast Wigilia Paschalna, Wielką Sobotę rozpocznie się o dwudziestej trzydzieści.
Nie można zapomnieć oczywiście o zachowaniu wszelkich zasad bezpieczeństwa, takich jak dystans czy zasłanianie ust i nosa. Parafia będzie zwracać szczególną uwagę, czy podczas uroczystości w kościołach przepisy są zachowane.
W Krośnie na pewno będziemy starali się przestrzegać tych prze-, przepisów, albo będziemy liczyć wiernych wchodzących do kościoła, albo inne formy, ale tak, by jednak te przepisy zostały zachowane, by w ten sposób też ustrzec wiele osób od zarażenia się koronawirusem.
Po serwisie zapraszamy na rozmowę z księdzem proboszczem o tym, jak będzie wyglądać Wielki Tydzień.